Cześć, nazywam się Michał Gronowski i jestem autorem bloga Pan Grono. W tym filmie poznasz pięć zapachów, które idealnie nadadzą się na jesień dwa tysiące dwudziestego. Tę część roku, gdy temperatury stają się niższe, no i perfumami musimy sobie to jakoś zrekompensować. Poznasz ich nuty zapachowe, dowiesz się, na jakie okazje możesz je nosić. Zapraszam do oglądania. Gdy powietrze staje się chłodniejsze, możemy nakładać na siebie perfumy, które są mocniejsze niż te stosowane latem. Jesienne zapachy będą nas mocniej otulać i ich nuty zapachowe będą mieć większą projekcję, czyli będą mocniej wyczuwalne. Także trwałość takich zapachów będzie odczuwalnie większa niż typowo letnie, delikatne zapachy, których nuty z natury nie mogą być tak długotrwałe. I to nawet niezależnie od ceny czy jakości samego zapachu. Po prostu tak jest, że niektóre nuty zapachowe są trwalsze, a inne nie. Niektóre z proponowanych przeze mnie zapachów należą do grupy orientalnej. To zapachy pochodzące ze wschodu, dość silne i bardzo ciepłe, czasami wręcz pikantne. Jeśli jesteś tu nowy, zapraszam do obejrzenia po tym filmie reszty filmów, które poruszają temat męskich perfum. No dobrze, czas poznać te pięć oryginalnych zapachów. Linki do wszystkich znajdziesz oczywiście w opisie do tego filmu. Numer jeden to Robert Piguet Casbah, stworzony w dwa tysiące dwunastym roku przez Aurélien Guichard. To zapach kadzidlany kojarzący się ze starym, zimnym kościołem. Nuty głowy to korzeń arcydzięgla, czarny pieprz i gałka muszkatołowa. Nuty serca to kadzidło, irys i tabaka. Nuty bazy to cedr i wetyweria. Prócz wspomnianych nut kadzidła wyczuwalne mocno są akordy drewniane, a nawet wino, a bardziej korek nasączony czerwonym winem. Otwiera się mocno, ale przechodzi później do swojej delikatniejszej wersji. Im dłużej mamy je na skórze, tym więcej możemy wyczuć. Silny wstęp przechodzi do nieco słodszych i pudrowych akordów. To bardzo trwałe perfumy i mimo że kobiety mogą go udźwignąć, jest to raczej zapach męski i na formalne okazje wieczorowe. To zapach, który zyskuje z czasem. Na pewno nie są to perfumy podobające się każdemu i nie na każdą okazję. Bentley Intense for Men to mój typ numer dwa. Zapach powstał w dwa tysiące trzynastym roku i stworzyła go Natalie Lawson. Elegancki zapach typu gourmand, orientalny, przyprawowy, no i w dobrej cenie. Rozpoczyna się bergamotką, czarnym pieprzem i liściem laurowym. Przechodzi do szałwi, pelargonii, cynamonu, rumu i nut drewna. Baza to skóra, benzoes, kadzidło, cedr i paczula. To zapach typowo męski, można nawet określić zapachem mężczyzny Alfa. Jego trwałość, jak i projekcja są bardzo dobre, a szczególnie za jego cenę. Na początku pachnie rumem i przyprawami. Ze względu na jego cenę niektórzy wyczują tam dość chemiczny zapach, ale z czasem on zanika i robi się bardzo przyjemnie. To zapach dość mało uniwersalny ze względu na jego moc. Nie nadaje się raczej do biura, ale na wieczorne wyjścia do klubu czy na randkę. Numer trzy to Dunhill Icon, zapach z dwa tysiące piętnastego roku stworzony przez Carlosa Benhaima. Według opisu to zapach dla wyrafinowanego, eleganckiego mężczyzny. To aromatycznie drewniany zapach otwierający się bergamotką i kwiatem gorzkiej pomarańczy. Serce zapachu to przyprawy jak czarny pieprz, lawenda i kardamon. Baza to agar, wetyweria, skóra i mech dębowy. Szukasz męskiego zapachu, który idealnie połączy się z szytym na miarę garniturem? To perfumy, które, które idealnie sprawdzą się w biurze. Pachną dużo drożej niż by wskazywało na to ich cena. To taki zapach dla mężczyzny, który wygląda świetnie, ale wychodzi mu to bez wysiłku. Po prostu sprezzatura wśród zapachów. Przedostatnim zapachem jest Lalique Pour Homme Equus z dwa tysiące pierwszego roku, stworzony przez Emily Copperman. To orientalno-korzenny zapach dla nowoczesnego mężczyzny. Nuty głowy to skóra cytrynowa, bergamotka, kardamon i jagody. Nuty serca to gałka muszkatołowa, sekwoja i liście fiołka. Baza to skóra, piżmo, amyris, wetyweria i benzoes. Zapach inspirowany motoryzacją lat trzydziestych dwudziestego wieku. Pachnie trochę jak ściółka w stajni, ale w dobrym znaczeniu. Po prostu drewno jest silnie wyczuwalne. Jakbym temperował ołówek. Czuć też nuty ginu z tonikiem. Na myśl przychodzi mi spacer lasem w słoneczny dzień. Nikt nie oskarży cię raczej o to, że pracujesz na farmie w stajni przez te nuty właśnie wyczuwalne. Nie, to raczej bardzo ciekawe zapachy niż coś, co miałoby przeszkadzać. Bardzo bezpieczny i zdecydowanie uniwersalny zapach. Prosty, acz elegancki, pasujący do reszty zapachów marki Lalique. Jeśli ją znasz, to wiesz, co mam na myśli. Ostatnim zapachem w tym zestawieniu będzie Rasasi La YUQAWAM. Nazwa oznacza ten, któremu nie można się oprzeć i coś w tym zdecydowanie jest. Początek zapachu to szafran, tymianek i malina. Nuty serca to bylica, jaśmin i kadzidło. Baza skóra, Drzewa, bursztyn i zamsz. Projekcja, jak i trwałość tego zapachu to mistrzostwo. Silnie odczuwalne są maliny i skóra. Niektórzy porównują ten zapach do zapachu kobiety, która pali. No, trochę w tym jest prawdy, bo czuć tu zarówno gorzki zapach skóry, tytoniu, jak i słodycz maliny. Czuć podobieństwo do Tom Ford Tuscan Leather. Wielu twierdzi, że Rasasi jest nawet lepszy. Pamiętaj, by psikać się z wyczuciem. Jeden, dwa psiki, trzy to już może być za dużo. Otoczenie po prostu może Cię przestać lubić. Szczególnie w ciasnych pomieszczeniach. To zapach wieczorowy, elegancki, bardzo kompletny i zdecydowanie męski. A jakie są Twoje wybory perfum na jesień? Daj znać w komentarzu. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!